Wielkie sportowe emocje, walka, rywalizacja, zwycięzcy i pokonani. sześćdziesiąty ósmy Tour de Pologne U C I World Tour. Największe sportowe wydarzenie w Polsce. Na Kolarską Ligę Mistrzów zapraszają sponsor główny Skandia, sponsorzy oficjalni Tauron Polska Energia, Plus, Bank B G Z, Fiat Fremont. Kolarzom kibicuje Cinema City oraz Polska Organizacja Turystyczna. Relacje codziennie w T V P jeden od trzydziestego pierwszego lipca do szóstego sierpnia. Zaprasza Czesław Lang.